Zbiorę pysio jabłek.
Chodźcie, pysio jabłka!
Obi, daj spokój. Mówiłam ci, trzeba czekać.
Chodźcie, pysio jabłka! No weź, ty, ty, tylko jedno. Jedno małe pysio jabłko, proszę.
Niestety nic z tego, Bi. Z pysio jabłoni można zbierać owoce dopiero gdy zapadną w zimowy sen.
To jest prawda, Bazyli. Pysio jabłoni nie można poganiać. Jeśli zerwiesz owoc, zanim sam spadnie, drzewo będzie bardzo smutne.
Tak smutne jak mina, nie zjadłem jeszcze żadnego pysio jabłuszka?
Jeszcze bardziej.
Haha, chyba nie widziałeś wyraźnie, jak bardzo byłem smutny. Pokażę jeszcze raz.
<laughs> Warto poczekać. Jeśli zerwiesz owoc zbyt wcześnie, będzie bardzo kwaśny.
I zrobisz kwaśną minę. Ble.
Bąblowy brąz, tru! Czyżbyś ugryzła właśnie kwaśne pysio jabłuszko?
Skąd? Pokazywałam Bazylemu, czym to może grozić. Jest odrobinkę niecierpliwy.
Wiesz, Bazyli, tutaj chodzi o coś więcej niż świeże pysio jabłka. Wszystkie liście na drzewach zmieniają kolor. Uwielbiam to, gdy ta żywa zieleń przechodzi wtedy w to zjawiskowe złoto i czarodziejską czerwień.
O, nie mogę się doczekać, kiedy drzewa pójdą spać.
Nie musisz długo czekać. Wielki marszałek Pysio-Jabłkowego Festiwalu przybędzie tu za chwilę, żeby zebrać razem ciemnoszare chmury jesieni. O, już przyleciał. Przed wami ponury władca, minister marazmu, baronet Bush, mój kuzyn, Szarek Smutniak.
Jestem przydatny? Brawo ja.
Nie tylko przydatny, to dzięki tobie możliwe są zbiory pysio jabłek.
Och, super. Miejmy to już wreszcie z głowy. O co w ogóle chodzi z tym całym festiwalem pysio jabłek?
Cieszymy się, że pory roku się zmieniają. Chłodek, żniwa, piękne kolory, można się częściej przytulać.
I chodzić w szalikach.
Szaliki.
A przede wszystkim pysio jabłuszka!
Pysio jabłuszka!
Nie mogą być aż tak dobre. Nic nie jest tak dobre.
To ty nigdy jeszcze nie jadłeś pysio jabłka?
Nie kręcą mnie nowe rzeczy.
Tobie na pewno też by smakowały. Są słodkie, twarde, przepyszne.
Pozwól, że sam ocenię.
Ale nie są jeszcze dojrzałe.
Kwaśne. Mm, miękkie. Wcale nie są pyszne. Nie rozumiem, jak wy je możecie w ogóle lubić. Co innego ja. Przecież nie są gotowe! Ich smak się zmienia, gdy dojrzeją! A ja nie chcę, by się zmienił. Smakują mi właśnie takie.
Chyba nie mówisz tego na poważnie.
Owoce mają być kwaśne. Odwołuję ten cały festiwal pysio jabłek.
Właśnie tego się bałam.
Nie, chwilę, zostańcie chmury i rzucajcie swój wspaniały cień!
Kto wiedział, że kwaśne pysio jabłka są takie ble? Och, ciekawe, co jeszcze mnie dotąd omijało.
E, e, tak, właśnie. Może pokażę ci inne wspaniałe, zmieniające się rzeczy tu u nas, w królestwie.
Jak mam się chwalić szalikiem w tym upale? Czy nikt już o ten szaliczek nie dba?
Farmerze Moser, co się stanie, jeśli drzewa zasną, zanim zrzucą owoce?
Ocie, Florek, drzewa nie zapadną w zimowy sen i będą marudne całe lato.
Hej, hej, chwileczkę, co to znaczy? Rozwij tę myśl, co będzie z owocami?
Owoce będą kwaśne w tym roku, będą kwaśne w następnym i w kolejnym roku.
Nie mów, że tak będzie każdego roku! Proszę, tylko nie to!
A więc trzeba im pomóc zapaść w zimowy sen. Może wymyślimy jakiś sposób, żeby je uspokoić? Poczują się lepiej i pójdą spać.
To jakaś myśl.
Dobre drzewko, spokojnie, powoli daj owocki wujkowi robotnikowi. No dalej. No.
O nie, drzewa są tak marudne, że teraz nigdy nie usną.
I nie dostaniemy naszych słodziutkich pysiojabłuszek!
Hej! Natychmiast się rozgałęzić!
O, o, musimy coś zaradzić, Bi. Potrzebujemy życzeń. Och, kłębuszka! Zabierz nas do drzewa życzeń.
Hmm, szalik czy czapka? O, cześć Tru i Bazyli. Wybieram strój na sezon pysio-jabłkowy.
Nie musisz się stroić! W tym roku nie będzie sezonu pysio-jabłkowego!
Szarek Smutniak zerwał pysio jabłko zbyt wcześnie i stwierdził, że kwaśne jest dobre.
Odwołał chmury i wstrzymuje swoją ponurość!
Drzewa są markotne i nie chcą zrzucić owoców.
Więc zimy nie będzie? To spowoduje zamieszanie wśród wszystkich stworzeń w królestwie. Usiądźmy i pomyślmy. Okej, Tru, jak drzewo życzeń może ci pomóc?
Cóż, trzeba coś zrobić z blaskiem słońca, bo przez to drzewa nie mogą spać. I musimy je też jakoś uspokoić, by uwolniły w końcu robotników i nareszcie zapadły w zimowy sen.
Drzewo życzeń wysłuchało cię, Tru. Pora udzielić ci trzech życzeń.
Jestem gotowa. Drzewo życzeń, drzewo życzeń, czy mi swoich wspaniałych owoców użyczysz?
Drzewo spraw, proszę cię, niech życzenia spełnią się.
O, cieniek!
Drzewo spraw, wysłuchaj mnie, by marzenia spełniły się. Proszę, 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 drzewo życzeń, pięknie proszę cię.
Och, to prawdziwie urzekające życzenia. Sprawdźmy, co życzopedia powie nam o ich mocach. To jest cieniek.
Cieniek!
Cieniek to życzenie baldachim, które rozkwita, dając cień.
Możesz ochronić drzewa przed blaskiem słońca, by wiedziały, że pora na drzemkę.
Tak! <laughs>
Następna jest kołysia, melo życzenie. Kołysia uspokaja swoją słodką, kojącą muzyką.
Miło cię znowu widzieć, Kołysiu. Uśpisz drzewa swoim śpiewem. La, la, la.
I ostatni na liście Ping Ping. Ping Ping to życzenie głośnik. Wysyła dźwięki na odległość. Ping A odbiera wiadomość, Ping B ją przekazuje. Proszę, spróbujcie.
Miło cię poznać, Ping Ping. Miło cię poznać, Ping Ping.
O, teraz ja! Hmm, o, Bazyli to fajny kociak. Bazyli to fajny kociak.
<laughs> O, prawie zapomniałem. Ping Ping bardzo lubi być cały. Denerwuje się, gdy jest podzielony.
Tak jak ja i Tru.
Jeszcze nie wiem, jak cię wykorzystam, Ping Ping, ale obiecuję, że na długo cię nie rozdzielę. <laughs> Zuzi za, wszyscy na miejsca!
Powodzenia!
Dzięki, Zi! Postaramy się.
Słońce strasznie pali bez tych szarych chmur.
Może już pora zdjąć ten twój szaliczek?
Nigdy! E, wkrótce... No dobra już. Uff.
Czy słyszysz ten płacz?
Tak, chyba coś słyszę. Nie wiem, czy to płaczą drzewa, czy robotnicy.
Tak czy siak, farmer Moser jest chyba w potrzebie. Naprzód! Dobrze, Bi, muszę się uspokoić.
Tak, e, hej, robotnicy czy drzewa?
Eee, wszyscy?
Czas na pierwsze życzenie. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, cieniek! Życzenie działa już!
Jej! O!
Okej, Cieńku, musisz dać tym drzewom cień.
O! Ha, ha!
Wyżej!
A?
O nie! Cieniek utknął! Zbyt szybko się otworzył. Musi być wyżej, by dać drzewom cień. Jak go wyciągniemy?
Możemy wspiąć się na drzewa, ale strasznie się wiercą.
Przepraszam, pysie jabłoneczki, czy możemy się na was wspiąć?
To na nic, Tru. Są zbyt marudne, by cię posłuchać.
Ale może posłuchają kołysanki. Pora na drugie życzenie. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, kołysiu! Życzenie działa już! Okej, kołysiu, musisz zaśpiewać kołysankę, by te marudne drzewa zasnęły. Możesz to zrobić? Aha. Okej, Bi, pora na cień.
Panie, a może pani drzewko, podasz mi pomocną gałąź, żebym mógł już uwolnić cieńka?
Cieńku, czy możesz się na chwilę zmniejszyć?
Cieniek?
Teraz urośnij, cieńku.
Super, Bi, spójrz, to działa. Zasnęły. Czy możemy zacząć już zrywać owoce?
Nie próbowałbym. Nie, nie, nie! Wszyscy mają być cicho.
Nie możemy zostać cicho na zawsze.
Nie na zawsze, tylko do zmiany pory roku. A do tego będziemy musieli poszukać szarka.
Znaleźć szarka. Dobry pomysł!
Dobrym pomysłem będzie także, jeśli pójdziesz ze mną.
Eee, zgoda.
Och, kłębuszko.
Postaraj się być cicho, drzewa próbują zasnąć. Bagienko szarka jest bardziej słoneczny niż zwykle. Nie może być z tego zadowolony.
Może tak właśnie przekonamy go, żeby przywrócił chmury. Tęczowy królu, gdzie jest Szarek?
Siedzi w swoim pniu i nie chce wyjść. Próbowałem go nakłonić, by przywrócił wreszcie chmury i zmienił porę roku.
I... A, fakt! Wciąż jest słonecznie. Zgaduję, że się nie zgodził.
Starałem się go przekonać, że zmiana może być czymś dobrym. Pokazałem mu, jak wodne ślimaki przędą kokony i zmieniają się w wodne ćmy. Ale Szarkowi bardzo spodobał się śluz wodnych ślimaków i zdecydował, że najlepiej będzie, jeśli pozostaną ślimakami.
Widział też, jak miło pszczółki zbierają nektar ze smrodków i robią z niego miód. Stwierdził, że nigdy wcześniej nie miał okazji wąchać smrodków. I uznał, że miło pszczółki powinny dać tym smrodkom spokój. Za każdym razem, gdy pokazywałem mu, jak coś się zmienia na lepsze, on chciał to zostawić po staremu. A teraz siedzi tam cały nadąsany i moczy sobie nogi w misce mgły.
Ale jest nam teraz potrzebny w sadzie. Może wyciągniemy go stąd przy pomocy czegoś, co lubi.
Idź sobie. Jestem zajęty zrzędzeniem na to, że słońce świeci.
A wiesz, co pomogłoby je schować? Wielkie szare chmury.
Dobra jest.
A nie wolałbyś wyjść stąd i poszukać ślimakowego śluzu?
Mm, mam już trochę.
A może pójdziemy zatem pozrywać smrodki? Słyszałam, że ich zapach jest przeokropny.
Może jutro.
Jeśli zmienisz zdanie,
E, wątpię.
będziemy w sadzie.
Ech, to wcale nie przypomina festiwalu pysiojabłek. Raczej cii, festiwal.
Może teraz, gdy drzewa śpią od jakiegoś czasu, można bezpiecznie zerwać owoce.
Cóż.
Cieniek!
Nie płacz, cieńku. Robisz, co możesz w tej trudnej sytuacji. Przykro mi, farmerze Moser. Próbowaliśmy pomóc drzewom, ale życzenia nie są w stanie zastąpić szarka.
Czyli nie ma nadziei. Miałem już wcześniej uprawy zbyt suche, zbyt mokre, zachwaszczone, ale nigdy nie miałem upraw kapryśnych. O! Nie będzie pysio, pysio jabłek, co za straszny pech, bo jabłonie pysio, pysio wciąż dąsają się. Za jasno i za ciepło i nie pada deszcz.
Połowę piwonie! Nigdy w życiu nie słyszałem, by śpiewał tak nisko.
Żadnej chmurki nawet, żeby drzewom rzucić cień.
Niżej się chyba nie da. A ja już coś o tym wiem.
Mam kwaśną minę, uśmiech uciekł z moich ust, bo wszystko jest do bani i niczego nie ma na plus.
Gdyby tylko Szarek to usłyszał, byłby bardzo szczęśliwy, albo i nie.
Więc śpiewam pysio, pysio jabłek, pysio, pysio jabłek.
Może w ten sposób uda nam się nakłonić go, by tu wrócił. Użyjemy ping-pinga, żeby usłyszał, jak farmer Moser śpiewa. Wtedy Szarek będzie chciał słuchać dalej i przyleci tutaj.
Chmury drzew to najgorszy w życiu dzień. Nie będzie pysio, pysio jabłek, co
Czas na trzecie życzenie.
Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Ping Ping! Życzenie działa już!
O, o, czy one nie muszą się rozdzielić?
Pamiętasz, co mówił Zi? Denerwują się, gdy nie są razem. Spokojnie, za moment znów do siebie wrócicie. Rozdzielicie się na chwilę, by pomóc przy festiwalu pysiojabłek, okej? Aha.
Jabłonie pysio, pysio bardzo wciąż dąsają się, bo za jasno i za ciepło i nie pada deszcz. A drzewa chcą odpocząć i już wreszcie spać.
Dalej, Bi, ruszamy. Kłębuszko!
Żadnej chmurki jednak nie ma, żeby cień im dać. Mam kwaśną minę, uśmiech uciekł z moich.
Tru, um, nie chciałbym jeszcze bardziej psuć tego dnia, ale nawet jeśli Szarek wróci, to czy zechce przywołać chmury?
Na pewno zechce. Wystarczy go trochę zmotywować. Szarku, przyniosłam coś, co ci się spodoba.
Odejdź stąd. Mówiłem, że nie lubię próbować nowych rzeczy.
Ale kwaśne pysio jabłka bardzo ci smakowały. Pamiętasz? To jest nawet lepsze, to znaczy gorsze.
Jabłonie pysio, pysio bardzo wciąż dąsają się, bo za jasno i za ciepło i nie pada deszcz.
To farmer Moser jest smutny, bo pysio jabłonie wciąż nie mogą zasnąć. Mm,
A drzewa pasowałoby do tego chcą kwaśne pysio odpocząć i już jabłko. wreszcie Szkoda, że nie mam spać. Żadnej żadnego. chmurki jednak nie ma, żeby cień im dać.
Możesz je sobie zerwać, jeśli wrócisz do sadu i posłuchasz wtedy na żywo śpiewu farmera Mosera.
To dla mnie za dużo roboty. Postaw tylko tego grajka gdzieś tutaj na oknie.
Przykro mi, Szarku, ale to życzenie tęskni do swojej drugiej połowy. Więc jeśli kręci cię smutny rok i farmera szloch, musisz opuścić ten blok. Słyszałeś ten tekst? To był rym.
Czekaj, chcę posłuchać jeszcze tej żałosnej i depresyjnej pieśni. Och, to słońce jest zbyt jasne. Nawet żeby drzewom rzucić cień, mam kwaśną minę, uśmiech uciekł z moich.
To działa, Bi. Szarek podąża za śpiewem.
Bo wszystko jest do bani i niczego nie ma na plus, więc śpiewam pysio, pysio jabłek, pysio, pysio jabłek blues. To było okropne. Zaśpiewaj jeszcze. Tru! Sprowadziłaś szarka, czyli pora roku się zmieni.
Smutne twarze, smutna muzyka, kwaśne jabłka. Po co miałbym zmieniać coś, co jest tak idealnie ponure?
Bo to nie jest idealne dla wszystkich. Królestwo potrzebuje jesiennej pogody.
Czy będziesz mi się naprzykrzać tak długo, aż w końcu przywrócę chmury?
Powiedz, że tak! Powiedz, że tak!
Nie, Szarku, to zależy tylko od ciebie, ale zmiana pór roku uszczęśliwiłaby wszystkich.
Sprowadzam jesienne chmury, ponieważ ja je lubię. Nigdy nie zrobiłem niczego bezinteresownie.
To byłaby z pewnością duża zmiana, a wiemy, że nie lubisz zmian. Ale być może odkryjesz inną rzecz, którą lubisz. Jak na przykład kwaśne pysie jabłka.
Och, fakt, jabłka okazały się dobre. Ech, no i to słońce jest zbyt jasne.
Hej, Tru, załóż sobie!
Nie trzeba, ty go weź. Dzięki za pomoc, Cieńku, Kołysiu i Ping Pingu. Wracajcie do plecaka.
To się dzieje! Chmury sprawiły, że drzewom zachciało się spać! Niech żyje Szarek! Przepraszam. Niech żyje Szarek!
Sprawdźmy, czy już zasnęły. Zimowa drzemka trwa.
To um, dlaczego wciąż szepczemy?
Masz rację. Nic ich nie obudzi aż do wiosny. Czas nastał już dla drzew zimowego snu. Liście wnet zmienią kolor swój, więc śpiewam pysio, pysio jabłek, pysio, pysio jabłek blues.
Sezon szalikowy uważam za otwarty.
<laughs> Dobra nasza. Czas nastał już dla drzew zimowego snu.
O tak! Owocobranie!
Liście wnet zmienią kolor swój, więc śpiewam pysio, pysio jabłek.
Proszę, Szarku, wiem, że trochę ciężko znosisz takie wesołe dźwięki.
Och, ten szalik nie jest w moim stylu. Zbyt wesoły. Ale dziękuję.
Patrzcie! Symfonia kolorów już za chwileczkę się zacznie.
Cóż, wszyscy są szczęśliwi. Wykonałem zadanie. Jupi. Spadam stąd.
Szarku, czekaj! Dzięki za sprowadzenie chmurek. To było miłe z twojej strony.
Jak uważasz? Tylko nikomu o tym nie mów.
Masz, Bi, spróbuj pysio-jabłkowego cydru.
Pysio-jabłkowy cydr? Zawsze piliśmy pysio-jabłkowe kakao.
Dodałem też do niego piankę. Śmiało. Zmiany są dobre.
Mm, mm. Zmiany są pyszne!
Och, Bazyli!